Witam Państwa na drugiej części konferencji. Z nami jest trener Zagłębia Sosnowiec, pan Artur Derbin. Trenerze, oddaję głos.
Dobry wieczór Państwu. Myślę, że był to mecz taki energetyczny. Myślę, że też w tym meczu było trochę takiej jakości piłkarskiej. Mówię też tutaj o naszych graczach, ale również o przeciwniku, o Termalice, która świetnie gdzieś czuła się przy piłce i w tych momentach, gdy chcieliśmy grać wysoko, gdzie chcieliśmy odbierać te piłki, zdarzało się też, że ta wysoka obrona nie była skuteczna, natomiast po jednej z takich obron zdobyliśmy bramkę wyrównującą i za to też należy się uznanie moim graczom z racji tego, że po raz pierwszy też za mojej kadencji znaleźliśmy się w takiej sytuacji, takiej sytuacji, gdzie tracimy pierwsi bramkę. Natomiast ta sama reakcja była naprawdę bardzo dobra. W żaden sposób nie pękliśmy. W dalszym ciągu zawodnicy realizowali te zadania, jeśli chodzi o sposób bronienia. Oczywiście też zadecydowały w tym meczu, mogę powiedzieć detale, ale też na dobrą sprawę są to wielkie rzeczy, bo stałe fragmenty gry. Przegraliśmy ten mecz nie tak na dobrą sprawę gdzieś na boisku po świetnie zorganizowanych akcjach przeciwnika. Przegraliśmy je po stałych fragmentach gry i to mnie najbardziej dzisiaj boli, bo jeśli chodzi o samo zaangażowanie, ja chcę widzieć taki zespół, ja chcę widzieć tak pracujący zespół, natomiast na pewno w tym elemencie będziemy musieli mm, zdecydowanie więcej czasu poświęcić w najbliższym czasie. Dziękuję.
Ja też dziękuję trenerowi. Poproszę o pytania.
Czy to, ten mecz dzisiejszy nie, nie uwidocznił trochę tego, że jednak ta kadra Zagłębia, jak są kontuzje, to jest trochę krótka i jak trzeba było w drugiej połowie coś zmienić, no to nie bardzo było co za właściwie wąskie pole manewru mieliście.
No, mamy kilku zawodników, to fakt, kontuzjowanych. Oprócz tego, wpuszczając dzisiaj Gizena na boisko, to też powiem szczerze, że z duszą na ramieniu, bo on jeszcze mocno odczuwa skutki starcia z G K S-em Katowice. Od razu w pierwszym kontakcie dzisiaj został, kolokwialnie powiem, poczęstowany przez przeciwnika. Na szczęście, na szczęście okazuje się, że nic tam znowu poważnego się nie wróciło, jeśli chodzi o ten jego uraz.
Ja korzystam z tych zawodników, których mam i sobie też cenię, bo tak na dobrą sprawę ja powiem szczerze, że pewnie zmian bym jakby żadnych nie robił, bo nawet przy stanie dwa jeden ci zawodnicy brali na siebie ten ciężar gry i szukali swoich możliwości do wyrównania tego meczu. Natomiast oczywiście trzeba było przełamać ten schemat, wprowadzając kolejnych graczy. Też dali impuls tutaj, tak jak do tej pory. Ja nie miałem powodów do tego, żeby mm, myśleć w jakiś, jakoś źle na temat zawodników, którzy wchodzą, wręcz odwrotnie, ci, którzy wchodzili, za każdym razem wnosili jakość do tego zespołu. Dzisiaj oczywiście wprowadzając ich też na to liczyłem, dali oczywiście odpowiednie impulsy, natomiast no, zabrakło nam, tak jak mówię, być może nie był to mecz okraszony jakimiś sytuacjami, ale obie drużyny korzystały z uderzeń zza pola karnego. Chyba odbiegłem nieco jakby od tematu, natomiast tak jak mówię, kontuzje faktycznie gdzieś nam nie pomagają, natomiast tak jest pewnie w każdym zespole i trzeba mm, wykorzystywać tych graczy, których się ma do dyspozycji.
A w środę w mecz Pucharze, w mecz w Pucharze Polski, czy będziesz próbował sprawdzić graczy właśnie tych trochę z drugiego planu, czy też postanowicie wyjść na galowo w jakimś najmocniejszym możliwym składem?
Teraz wracamy na Stadion Ludowy, zrobimy szybką analizę, bo ten mecz też trzeba przeanalizować, bo jeśli chodzi o tą pierwszą część meczu, naprawdę możemy być zadowoleni, jak realizowali zawodnicy zadania. Jeśli chodzi o drugą połowę, jeszcze tylko do tego dojdę, właśnie te stałe fragmenty wybiły nas całkowicie z uderzenia. Natomiast po tej analizie też weźmiemy przede wszystkim, czekamy na raport medyczny. Na ten moment nie wygląda, żeby ktoś miał urazy, ale też jest właśnie ta opcja, że swoje szanse dostaną gracze, którzy na ten czas, gdy ja jestem, grali nieco mniej.
Jeszcze takie jedno pytanie, bo dzisiaj pierwszy raz ławka Zagłębia była po prawej stronie, czyli tuż za sędzią liniowym. To była twoja decyzja, żeby tą przenieść z lewej na, na prawą stronę?
Tą porażkę też biorę na siebie. Słuchajcie, tak, oczywiście tutaj e, przyglądając się przecież na wszystkich stadionach zazwyczaj te ławki rezerwowych gospodarzy są po prawej stronie, tutaj gdzie biega najczęściej sędzia liniowy.
I oczywiście chciałbym mieć kontakt tutaj z sędzią liniowym, cały czas go gdzieś bodźcować. E, oczywiście tutaj żartując sobie delikatnie. E, tak, ale to był też e, mój pomysł, e, moja propozycja na to, żeby te ławki przenieść wzorem jakby innych e, drużyn. Oczywiście są też wyjątki, gdzie te ławki drużyn gospodarzy są po stronie lewej, natomiast w większości przypadków, jak obserwujecie, są tuż przy za plecami sędziego liniowego.